Każdy uczeń posiada szafkę, w której trzyma swoje rzeczy, w tym najistotniejszy strój szkolny, jakim jest marynarka z emblematem lub piękna bluza, która jest dostępna w trzech kolorach: granatowym, szarym oraz czarnym. W naszej szkole odbywają się również dni tematyczne, dlatego podczas filmu zobaczycie nas w różnych strojach.
To jest zdecydowanie jedno z najważniejszych miejsc w naszej szkole. Można tu się poczuć jak w pięciogwiazdkowej restauracji.
Osoby niepełnosprawne mogą korzystać z windy.
Miejsce naszych spotkań, miejsce do nauki, wspólnych posiłków. To jeden z pomysłów samorządu szkolnego.
Na zajęciach plastycznych spotykają się wszyscy artyści z naszej szkoły i tworzą razem cudowne rzeczy.
Aula to serce życia kulturalnego szkoły. Odbywają się tu najważniejsze apele, przedstawienia. Jest również połączona z radiowęzłem, który jest inicjatywą uczniów różnych klas, którzy umilają nam czas na przerwach dobrą muzyką.
Kółko fotograficzne prowadzone w naszej szkole jest na wysokim poziomie, zajęcia prowadzone są w plenerze, jak i w studiu fotograficznym.
Sekretariat to centrum dowodzenia w naszej szkole. Tutaj załatwisz wszystkie najważniejsze sprawy.
Dzięki działającym w naszej szkole dwóm wolontariatom, poprzez różnego rodzaju eventy i zbiórki mamy szansę pomagać zarówno ludziom, jak i zwierzętom.
Wymiany uczniowskie to nie tylko świetny sposób, aby poznać kulturę i historię innego kraju, ale można też poznać nowych ludzi nie tylko z zagranicy.
Nasza biblioteka jest największą biblioteką szkolną w powiecie. Posiadamy ponad 27 tysięcy egzemplarzy książek oraz ogromną czytelnię, w której uczniowie korzystają z księgozbioru, komputerów, wielu tytułów czasopism i przygotowują się do lekcji.
Na zajęciach z chemii mamy nie tylko lekcje teoretyczne, ale i praktyczne, które przeprowadzane są pod bacznym okiem pani doktor.
Na naszych lekcjach wychowania fizycznego każda sportowa dusza odnajdzie swój azyl. No i oczywiście WF-istów mamy tu najlepszych.
W naszej szkole sportu nie ograniczamy tylko do gier zespołowych czy lekkoatletyki. Można również rozwijać się w kierunku tanecznym.
Mamy szkolny ośrodek kariery. Doradca zawodowy prowadzi konsultacje indywidualne, zajęcia i różne ciekawe działania. Udział w nich pomaga uczniom w planowaniu kariery edukacyjno-zawodowej. Jednym z przykładów są coroczne powiatowe targi Nauka, Praca, Kariera. Tego dnia w szkole wiele uczelni wyższych i szkół policealnych przedstawia swoją ofertę edukacyjną. Uczniowie biorą też udział w zajęciach na uczelniach.